Ruszył pierwszy etap rekrutacji do wrocławskich szkół ponadpodstawowych. W tym roku we Wrocławiu przygotowano blisko osiem tysięcy miejsc w liceach, technikach i szkołach branżowych. Rekrutacja przebiegać będzie w pełni elektronicznie z wykorzystaniem profilu zaufanego, ale wniosek można również złożyć osobiście w placówce. Wybieramy maksymalnie sześć szkół, a w nich dowolną liczbę klas, ale należy pamiętać, że szkołę, do której chcemy dostać się w pierwszej kolejności, wybieramy jako pierwszą. Od dwudziestego siódmego czerwca do ósmego lipca w elektronicznym systemie rekrutacji będzie trzeba dodać wyniki z egzaminu ósmoklasisty oraz osiągnięcia i oceny ze świadectwa ukończenia klasy ósmej. Trzeba będzie też załączyć dokumenty poświadczające te dane. Zachęcamy też do korzystania z naszej nowości, wirtualnego asystenta, który pomoże sprawnie przejść cały proces rekrutacji, odpowie na wszelkie pytania, jest też sprawdzonym źródłem wiedzy o naborze. O przyjęciu do placówki decydują punkty rekrutacyjne. Wstępne wyniki pierwszego etapu poznamy szesnastego lipca, a ostateczne dwudziestego piątego. Osoby, które w pierwszym etapie nie dostaną się do wymarzonej placówki lub zmienią zdanie i będą chciały się uczyć w innej szkole, mogą wziąć udział w drugim etapie rekrutacji, wybierając te szkoły, w których zostały jeszcze wolne miejsca. Szczegóły na rekrutacje edu wroclaw kropka p l.